Pracuję od niedawna w magazynie dużej hurtowni. Pracowników jest tam bardzo dużo i połowy nawet nie kojarzę z widzenia. Tym bardziej, że niedawno zacząłem. Wśród nas pracuje Chińczyk, Feng. Fenga znają wszyscy, w końcu to jedyny Chińczyk w firmie. Jest o tyle ciekawie, że Feng nie rozumie ani słowa po polsku. Jedyne, co potrafi powiedzieć, to spierdalaj. Durni pracownicy nauczyli go tego, wmawiając mu, że to serdeczne pozdrowienie. Co rano w pracy słyszę ten festiwal debilizmu, kiedy każdy kłania mu się, a on uśmiechnięty od ucha do ucha mówi każdemu spierdalaj i macha zadowolony ręką. Olałem temat, ale Feng również do mnie pomachał i przywitał się w ten sam sposób. Wszyscy cały dzień podśmiewali się z niego, wołali za nim durne hasła. Chcesz psa na obiad? A Feng tylko się uśmiechał, myśląc, że pewnie mówią do niego coś miłego. Było mi go żal. Okazało się, że tego dnia będziemy pracowali razem. Mieliśmy posortować paczki z tego samego działu. W milczeniu robiliśmy, co do nas należało, aż wreszcie trafiłem na podarty karton i nie wiedziałem, czy go zaklejać, czy wymienić na całkiem nowy i do kogo to zaadresować. Głowiłem się z tym dłuższą chwilę, aż nagle czuję, że ktoś mi podaje grubą taśmę ze słowami: Masz, tym to zaklej. To był Feng. Trochę mnie zamurowało. Mówię do niego, że jak to? Ty rozmawiasz po polsku? Feng ze stoickim spokojem uśmiechnął się i odpowiedział: Tak, ale nie mam tu za bardzo partnerów do dyskusji. Tak mi jest wygodniej. A poza tym wyobrażasz sobie moją satysfakcję, kiedy co rano mogę tym półgłówkom prosto w oczy powiedzieć spierdalaj, a oni jeszcze się z tego cieszą?